To właśnie tutaj, piątego sierpnia tysiąc osiemset sześćdziesiątego czwartego roku, dokładnie o godzinie dziesiątej, na szubienicy, której szczątki zachowały się do dzisiaj i można je obejrzeć w miejscu egzekucji, wykonany został wyrok śmierci, wydany dziewiętnastego lipca tego samego roku przez rosyjski sąd wojskowy na ostatniego dyktatora powstania styczniowego, Romualda Traugutta, oraz jego czterech współpracowników, będących zarazem przywódcami rządu powstańczego: Jana Jeziorańskiego, Romana Żulińskiego, Rafała Krajewskiego oraz Józefa Toczyńskiego. Był to co prawda koniec powstania, lecz tylko symboliczny, gdyż walki partyzanckie trwały długo, jeszcze w wielu regionach. A wielu przywódców, jak i szeregowych żołnierzy biorących udział w powstaniu po stronie polskiej, ukrywało się po wioskach i lasach jeszcze przez bardzo długi okres czasu, co sprawiało problemy administracji rosyjskiej.